Ten, który jest tutaj liderem, jeśli chodzi o wyniki spośród zgłoszonych zawodników, Dawid Piłat, Stal Mielec. Tymczasem ten, który prowadzi w konkursie rzutu młotem, Dawid Piłat, siedemdziesiąt jeden metrów czterdzieści jeden centymetrów. To jest ten rezultat, który przypominamy z trzeciej kolejki, który to pierwsze miejsce mu daje, choć nie daje mu pełni satysfakcji, bo on jest przygotowany na dłuższe rzucanie i na pewno chce to pokazać we Włocławku dzisiaj. No i chyba jest trochę przynajmniej lepiej niż dotychczas, ale za moment się oczywiście o tym przekonamy.
Nieco więcej jak miesiąc temu w Gorzowie Wielkopolskim, czyli tam, gdzie w tym roku seniorskie Mistrzostwa Polski będą rozgrywane, Dawid Piłat uzyskał najlepszy wynik w tym sezonie, siedemdziesiąt trzy zero siedem. Piłat to piąty senior poprzednich mistrzostw, tych, które w dwa tysiące dwudziestym drugim roku odbywały się w Suwałkach. W kategorii młodzieżowej jest liderem i liderem, który jeszcze poprawił swoje osiągnięcie siedemdziesiąt jeden sześćdziesiąt osiem.